Jacek, Jacek Barwiński, firma Jaba. Stawiamy szopkę noworoczną.
Ile potrwa budowa?
No, około dwóch tygodni, mamy przewidziane dwa tygodnie na jej złożenie i przykrycie.
A to jest jakaś, mm, widzę, trudna praca, duża budowla to będzie?
No tak, dość, dość spore, bo to jest y, praktycznie trzynaście metrów na siedem i pół szerokości, także dość, dość spore.
Jakie wymiary? trzynaście metrów w górę, tak?
Y, nie, nie, długie.
Długie.
To długie.
A w górę?
Wysokie będzie około pięć, pięciu metrów, tak gdzieś mniej więcej.
Y, I jak będzie wyglądała y, szopka, ten budynek? Co będzie na górze?
Znaczy to będzie taki dach, koperta troszeczkę taka skomplikowana, trochę taki pozałamywany, także dość, dość taki raczej skomplikowana budowla, że tak powiem.
Y, m, Pracujecie codziennie? Po parę godzin, tak?
Tak, codziennie, tak, od, od godziny siódmej do szesnastej, a nawet siedemnastej, no różnie.
Termin y, za dwa tygodnie, bo potem y, wnętrze.
Tak, dziewiętnastego już ma być szopka gotowa, także my mamy czas do siedemnastego bodajże i później wchodzi ekipa z wystrojem wnętrza, my schodzimy już, także myślę, że drewno w większości sosnowe, aczkolwiek i brzezina takie, no surowiec raczej taki, no bo to ma być, no wiadomo, jak to ma wyglądać już raczej tak starodawnie.
Jakiego drewna jest?
Dziękuję.